Nie znam księżny.
Naprawdę? Przecieżeście ją chrzcili.
Odpowiedź godna was. Zamknijcie to okno. Zimno w tym przeklętym zamku.
Skąd ten nagły gniew?
Na świętego Jerzego w tym zamku czuje się śmierć. Te czarne chusty na ścianach i na podłodze, i ta zbroja w kącie, i ta cisza. Rzekłbyś, że ktoś kona w sąsiedniej izbie. Nie cierpię śmierci. Śmiejesz się? A, dożyj lat moich, to się ze śmierci śmiać przestaniesz. No, to lekko umrzeć w bitwie w szczęku oręża wtedy, gdy się myśli tylko o tym, żeby innym śmierć zadać. Widziałeś kiedyś trupa pod całunem? Nieruchomego trupa, na którego twarzy płachta się zagina, tworząc jakby nową, białą twarz bez wyrazu. Ręczę, żeś jeszcze nigdy nie myślał o tym, iż może nadejść chwila, gdy do niego będziesz podobny. No i czegoście mnie tu przywlekli?
Przyjechaliście dobrowolnie.
O, dobrowolnie, dobrowolnie. Miałem ze sobą jednego pachołka z kijem, a wy pięciu rycerzy w pełnej zbroi. To się nazywa dobrowolnie. A co mnie zresztą obchodzą te wasze spory i te kłótnie? Wy chcecie pomocy Rogera z Parmenii przy waszych gwałtach i grabieżach. A ja mam namawiać siostrę waszą do ślubów powtórnych. To nawet nie przystoi dostojnikowi kościoła. Stan wdowi bowiem jest błogosławiony i święty, pisze święty Paweł w liście do Koryntian.
Dałbym szyję w zakład, że tego święty Paweł nigdy nie napisał.
Może i nie, ale co was to obchodzi? Po co ta zbroja? Za czaszka w tym hełmie. Ten topór bojowy. I potrzebne to ludzkie kości wystawiać na pokaz innym? Czy ona mnie zresztą wysłucha? Ojca przecież słuchać nie chciała.
A widzieliście takiego, co by starego księcia słuchał? Ja nie. Rychło patrzeć, jak go do jakiej komory zamknę, żeby nam wstydu nie robił.
Jak to?
Pije dużo. I dziewkami bawi się nadmiarę. W jego wieku.
I do spraw moich się wtrąca.
Złym synem jesteście, książę. Wiem o tym.
Ja? Jest też komu o złych mówić synach.
Dobrze. Pomówię chętnie z księżną. Postaram się nakłonić ją do waszej woli.
Gdyby ona ze mną mówić chciała, nie potrzebowałbym waszej pomocy, ale nie chcę. Poza tym byłem swatem Tristana.
Nie mieliście szczęśliwej ręki.
Bo to pies, kłamca, łotr bezczelny. Zaklinał się na swoją cześć rycerską, że tamtej już nie kocha. Szkoda, że jego słów nie pamiętam. Pięknie mówił. A później? Każdy giermek, każdy paź, każdy chłop wiedział, że zdradzał siostrę moją dla tej ścierki irlandzkiej gotowej.
Dość tego. Stary jestem. A stanę z wami w szrankach dla obrony jej czci.
Nie będę bić się z wami.
Czemuście Tristana nie wyzwali na rękę? No, na świętego Jerzego, mimo twoich pięciu rycerzy nie śmiałbyś szczekać tutaj tych swoich oszczerstw, gdyby Tristan jeszcze żył.
Księżna będzie tu za chwilę.
Gdzie była?
Na grobach modliła się.
Przebaczyła więc wszystko. Przyznam, że trudno mi temu uwierzyć, zapomnieć, tak to jest możliwe. Ale pamiętać i przebaczyć to ponad ludzkie siły.
Bo też księżna jest świętą. Nienawidziłem niegdyś żony pana mego, bo on jej nie kochał. A dziś całowałbym ślady stóp jej na piasku.
A ja bym cię żywcem ze skóry obdarł za to, że panią swoją do coraz nowych łez i żalów pobudzasz.
Nie ja jestem winien, jeśli księżna nie godzi się na nowe śluby.
Nie ty, więc kto? Podstępny rajfurze!
Mimo całej czci, jaką mam,
Co to za kłótnia? W moim zamku jak w karczmie przejezdnej. Ach, to ty, mój bracie.
Pół roku cię nie widziałem. Blada jesteś. Wyglądasz, jakbyś za swymi zaciśniętymi ustami kryła jakąś wielką tajemnicę.
Proszę cię, odejdź. Kurwenalu, nie mówiłeś mi wcale, że książę Kejda przyjechał.
zabronił mi wspominać o sobie.
Musiałem użyć podstępu, żeby cię zobaczyć. A tak stęskniłem się za tobą.
Czego chcesz ode mnie?
Przyjechałem w towarzystwie biskupa Stami. On ci powie o wszystkim.
Wybaczcie, że dotychczas was nie pozdrowiłam. To wina mego brata, nie widziałam was.
Bóg z tobą, córko moja.
Kurwenalu, zaprowadź księcia do sali biesiadnej. Niech dziewki mojemu służą.
Pozwól, książę.
Czego żądacie ode mnie?
Przyjechałem na żądanie twojego ojca.
Tak.
Domyślasz się zapewne, czego chcę od ciebie. Ojciec twój życzy sobie, żebyś poślubiła Rogera z Parmenii.
Tak.
Nie jestem za tym, żeby wdowy po raz drugi wychodziły za mąż. Stan wdowi bowiem jest błogosławiony i święty, ale ojciec twój stary potrzebuje opieki i miłości. Gdybyś poślubiła Rogera, stary książę znalazłby w tobie i mężu twoim podporę swojej starości, obronę przeciw wrogom. Znasz swojego brata. Wiesz chyba, że on to przede wszystkim.
Pozwólcie, że okno odemknę. Duszno w tej sali.
Rób jak chcesz. Samotna jesteś, dzieci nie masz. Dobre to pókiś młoda, ale czym żyć będziesz, gdy włos twój osiwieje? Samotna starość jest podwójną starością, Izoldo. Kto będzie przy tobie, gdy przyjdzie twoja ostatnia godzina? Sługi twoje? O nie! Rozbiegną się, gdy sił ci nie stanie do rozkazywania i nie będzie komu zamknąć ci oczu, gdy skonasz. Przejdziesz przez życie jak cień, nie zostawiając po sobie nawet wspomnień. Nikt modlić się nie będzie za ciebie, nikt nie da na mszę za twoją duszę. A kto wie, o ile lat dłużej będziesz przez to w czyśćcu?
A jeśli do piekła pójdę?
Gdybym nie wiedział, poznałbym po tym bezbożnym żarcie, że jesteś siostrą księcia Kejdy.
Wybaczcie mi. Mówiłam, co myślałam, a musicie mi i więcej wybaczyć. Tak dawno nie widziałam ludzi, że zapomniałam, jak należy przyjąć i uczcić takiego gościa jak wy. Muszę...
Zostaw to! Chcę od ciebie tylko wyraźnej odpowiedzi. Czy poślubisz Rogera?
Nie.
Namyśl się dobrze. Za lat parę nikt cię za małżonkę pragnąć nie będzie. Myślałby kto, że opłakujesz najwierniejszego i najlepszego małżonka. Każdy truwer śpiewa o miłości Tristana z Liżą do królowej Kornwalskiej, a ty mu dochowujesz wiary, po śmierci nawet. Tristan był najpiękniejszym i najdzielniejszym z rycerzy, ale ciebie skrzywdził.
Skrzywdził mnie.
A, czujesz to sama.
Skrzywdził mnie. Czemu przyszedł i zmusił mnie do miłości. Dawniej nie było istoty ludzkiej, nie było kwiatu, pieśni, chwili dnia, która by nie miała cząstki mojej miłości. Ale później kochałam tylko jego. I wszystko inne niczym mi było. I ja niczym byłam bez niego.
I nawet po jego śmierci nie możesz zapomnieć o tym?
Przecież on był życiem moim i duszą moją. Wszak lata całe siedziałam tu, przy tym oknie, patrząc na gościniec prowadzący z północy. Serce moje i oczy moje leżały na kamieniach tej drogi, którą on miał przyjechać. A gdy ciemno było, zamykałam oczy, które nie mogłyby go zobaczyć, i drżałam przy każdym szczęku oręża straży, przy każdym wyciu psa, rżeniu koni. Rozumiesz? Lata całe. A on przyjeżdżał. Czasami. Wtedy zamykał oczy, jak ja, całował usta moje i mówił: Izoldo. I wtedy wiedziałam, że on dlatego zniszczył życie moje, by móc małżonkę swoją nazywać tym imieniem. Imieniem tamtej. I to wszystko ma umrzeć bezpowrotnie? Nie być? I ból mój straszny, i poniżenie, i miłość moja, i te długie lata, które strawiłam tutaj w zamku. Ja sama mam to wykreślić z życia mego? Zapomnieć? Ależ ja zapomnieć nie mogę.
Życie jest długie, a młodość krótka. Spójrz na mnie. Ja byłem młody niegdyś. Kochałem i nienawidziłem. Byłem sławny i dzielny, silnego ramienia, silnej myśli. A dziś nic z tego nie pamiętam. Bo jeśli nawet wspomnienie przyniesie mi jaką chwilę minioną, to zdaje mi się, że to raczej wspomnienie z jakiejś księgi rycerskiej, którą czytałem niegdyś, niż z własnego życia mojego. O wszystkim się zapomina.
Prawda.
Byłeś niegdyś księciem Jerzym z Dulua. Czy miałeś wrogów, których nienawidziłeś tak wszystką krwią swego ciała, oddechem każdym, każdą myślą swoją? Wrogów, którzy w snach stawali przed twoim łożem i których życie kładło się kamieniem na piersi twoje. Miałeś?
Nie ma człowieka bez wrogów. Miałem.
Czy ich zabiłeś?
Tak, być może.
I nie zaraz, i nie prędko. Pewnie długo układałeś plan zasadzki. Wysyłałeś szpiegów, żeby wiedzieć, kiedy wyjeżdżają z zamków swoich. Czekałeś na nich ukryty w lesie. Albo może nagle z nieopisanym szczęściem spotkałeś ich w bitwie. Nie poznałeś ich po barwie i po zbrojach, tylko po biciu serca swego. Czy zabiłeś ich od razu? Czy też przedłużyłeś im chwilę konania?
Byłem wielkim grzesznikiem, ale nie tobie przystoi przypominać mi grzechy moje. Ja bym tak chciał zapomnieć.
To są najpiękniejsze wspomnienia życia twego.
Izoldo!
No widzisz? A ja zemścić się nie mogłam. Musiałam czekać cierpliwie, aż Bóg zlituje się nade mną i przyśle mi go konającego do mej komnaty. Zdaje mi się, że mogłabym tak stać lata całe i patrzeć w jego zrozpaczone oczy, jak wtedy, gdym mu rzekła, że czarne żagle wieją z okrętu Kurnewala. <laughs> Gdybym jeszcze jeden raz mogła usłyszeć jej jęki nad jego ciałem. A nigdy podobnych jęków nie słyszałam. Myślałam, że skonam ze szczęścia, jak ona z boleści.
Straszna jesteś. Nie dziwię się, że mąż twój odwrócił się od ciebie. Twoje serce to gniazdo węży.
To jego wina. Serce moje było podobne niegdyś do ogrodu pełnego wonnych kwiatów. Było smutne i słodkie, jak zachodzące słońce. Czyż nie skrzywdzili mnie oni?
Należy przebaczać.
Nie przebaczę. I w godzinie śmierci mojej nie przebaczę. I potępioną będę po śmierci, bo przebaczyć nie mogę. Czyż nie skrzywdzili mnie oni?
Tak, krzywda twoja wielka, ale zostaw umarłych, zapomnij o nich. Patrz, na grobach ich kwitną róże, kwiaty, kwiaty je oplotły. I dla ciebie jeszcze róże kwitnąć mogą, jak tym umarłym.
Róże na ich grobie. Każdy truwer śpiewa o różach na grobie Tristana z Liżą i Izoldy z Irlandii. Każdy truwer śpiewa o ich miłości. Ale przysięgam, że gdyby oni wtedy nie umarli, nie śpiewano by ani o Tristanie, ani o królowej kornwalskiej, tylko o zemście Izoldy o białych dłoniach, o mojej zemście!
Ale choćbyś Choćbyś ich własną dłonią zabiła, choćbyś zamordowała ich w tak strasznych mękach, jakich jeszcze dotychczas nikt nie śmiał użyć. Dziś przecież nie żyliby już. I twoja zemsta mogłaby się tylko nasycać ich grobami. Przestań żałować niepopełnionych grzechów.
Nie żyliby, mówisz. A wy serca barbarzyńców. Zabić to się u was zemstą nazywa. Zgładzić wroga? Nie. Niech żyje i niech cierpi. I niech wie, że tylko śmierć może być końcem jego bólu. I niech się boi tej śmierci, jak tylko ludzie bardzo nieszczęśliwi bać się jej mogą. Ja też się dawniej bałam umrzeć.
Nie zostanę tu ani chwili dłużej. Nie chcę. Nie chcę już więcej mówić z tobą. Nie zostanę tu ani chwili dłużej. Nie chcę już mówić z tobą. Odejdź, odejdź. Albo zawołaj ludzi. Słyszysz? Ja ci rozkazuję.
Nie. Teraz powiem już wszystko. A jeśli oni wtedy nie umarli? Jeśli ja kazałam złożyć do ziemi puste trumny? Jestem panią nieograniczoną w moim zamku. Jeden Kurwenal mógłby mnie zdradzić. A przecież to tak łatwo zamknąć usta ludzkie na wieki. A później
A później?
widziałeś, kiedy lochy pod tym zamkiem są tak głębokie, że nie słyszy się uderzenia kamienia padającego na ich dno. I tak ciemne, że trzeba trzymać pochodnie przy twarzy więźnia, by ujrzeć jego oczy. Gdy schodzę do nich, taki ciężar kładzie się na piersi moje, że zdaje mi się, iż żywcem wstępuję do grobu. Ale ja często schodzę do lochów.
Sama?
Kat idzie ze mną i ustawia tam w dole narzędzia tortur. Przysięgam, że nikogo nie ma na torturach. To ja sama jęczę i głos mój odbija się od ścian więzienia. Nie, nie. Tam nie ma ramienia, które na próżno pręży się pod ciężarem żelaza, chcąc zerwać więzy przykuwające je do kamieni lochu. Jeśli kajdany dźwięczą, to tylko dlatego, że upadły z rąk pachołka. Tam przecież nie ma nikogo, oprócz nas dwojga. Mnie i kata.
Tylko czasami idzie ze mną jedna z dziewek moich z kochankiem i słyszę wtedy ich urywany szept miłosny i westchnienia. Przysięgam ci, że nie wiem, kto wyje wtedy w ciemnościach nieludzkim głosem. Nie wiem, może
Nie mów szeptem.
tam w dole nawet szept słyszą. Czy wiesz, że lochy są pod tą salą? Często siaduję tutaj i każę przyjezdnym truwerom śpiewać pieśni. Zawsze tylko o Tristanie i Izoldzie. I oni to słyszą tam, w dole. I wtedy zdaje mi się, że palce ich skutych rąk wbijają się w mur i cały zamek drży od ich bezsilnego bólu nad przeszłością.
Dość tego. Oni są tu w zamku.
A cóż znowu przecież w kaplicy leżeli z odkrytymi twarzami. Gdyby żyli, czyż są tortury, które wymogłyby na mnie zdradzenie tej tajemnicy? Czyż nie znaleźliby oswobodzicieli? A jak sądzisz, kochałyby się jeszcze te dwa ohydne kościotrupy, gdyby ujrzały się teraz? Może byłaby to największą karą dla nich ujrzeć się teraz, hm? Zresztą gotowam pójść z tobą do lochów. Przekonasz się, że tam nie ma nikogo.
Nie, nie, nie chcę. Niech książę Kejda idzie z tobą.
Och, byłaby to wielka pokusa dla mnie. Być może iż zatrzymałabym go tam na dole.
Brata swego?
A czemu nie umiał bronić praw moich przyjaciel Tristana? Dlaczego nie pomścił mnie, gdy był czas po temu? Dlaczego nie zabił go w jej ramionach? Zdaje mi się, że nic by mi już do szczęścia nie brakowało, gdyby on był w lochach teraz z nimi.
Mówisz tak, jakby oni żyli jeszcze.
Żyli! Żyli. Krwią mego serca. Krwią mego serca. Żyli po śmierci. Upiory.
Ale teraz umarli. Umarli. Gdy mówiłam do was, zaczęli blednąć i konać. Znikli. Już nie wrócą. Ale być może, że ja odejdę z nimi. Przepraszam, pójdę, odejdę na chwilę.
Idź, idź, idź. Tylko uważaj na zbroję. Oni są tu w zamku.
Cóż znowu? Przecież to Kurwenal przyjmował was na moście zwodzonym. Jeżeli on żyje, to pan jego nie może być w lochach mego zamku.
To prawda. Nie myślałem o nim.
A co się tyczy Kurwenala? Wiecie, że mieliście rację, mówiąc, iż starość zapomina. Mimo czułej swej rozpaczy, Kurwenal zapomniałby o Tristanie. Zniósłby nawet czaszkę w tym hełmie. Ale ja jestem przy nim. I co dzień słowami rozkrwawiam rany jego serca. Co dzień przypominam mu o panu jego. I sama płacząc patrzę, jak łzy płyną po jego starczej twarzy, jak z oczu jego wyziera wielka rozpacz beznadziejna. I niezmierna radość zalewa mi serce.
No i cóż, mówiliście z siostrą moją?
Ja z nią? Sam szatan mówił ze mną.